Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak zmienić email na Facebooku. Przy okazji, jeśli chcesz więcej takich przydatnych filmów w przyszłości, zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem. Aby zmienić nasz email na Facebooku, początkowo wchodzimy na Facebooka. Gdy zalogujemy się na naszej aplikacji, wybieramy trzy poziome kreski znajdujące się w prawym górnym rogu ekranu, a następnie musimy znaleźć opcję ustawienia i prywatność. Przeważnie obok widnieje ikonka zębatej śrubeczki. Kolejnie interesować będzie nas zakładka ustawienia, więc ją po prostu klikamy. Gdy to zrobimy, szukamy opcji informacje osobiste. No i w tym miejscu możemy dokonać zmiany imienia i nazwiska, maila, telefonu, czy po prostu możemy usunąć lub dezaktywować nasze konto, czy po prostu ustawić opiekuna na nasze konto profilowe na Facebooku. Jeśli chcemy dokonać zmiany naszego maila, początkowo wybieramy zakładkę informacje kontaktowe. Wchodzimy w nią i w tym miejscu będziemy mieli dostępny nasz aktualny email oraz numer telefonu. Aby zmienić dostępny email, musimy początkowo przypisać dodatkowy email do naszego konta. A więc wybieramy opcję dodaj adres email i podajemy maila, którego chcielibyśmy aktualnie dodać jako drugiego do naszego konta. Gdy wpiszemy naszego drugiego maila, Facebook będzie chciał nas weryfikować i wyśle nam kod weryfikacyjny na nasz numer telefonu, który będziemy musieli wpisać w aplikacji. Gdy już dodamy drugiego maila, czas aby usunąć tego pierwszego. Ale aby to zrobić, najpierw musimy ustawić ten drugi email jako główny przypisany do naszego konta, bo cały czas ten pierwszy mail jest tym najważniejszym. A więc, aby to zrobić, wchodzimy w naszego nowego maila i wybieramy opcję ustaw jako podstawowy. Gdy to zrobimy, możemy wejść ponownie w nasz poprzedni email i już teraz w tym momencie będziemy mieli tam możliwość usunięcia, bo pojawiła się opcja usuń. A więc klikamy ją i usuwamy naszego maila. No i w sumie, moi drodzy, to właściwie tyle. Stary e-mail został usunięty, a nowy został zapisany i jest naszym głównym mailem. Jeśli ten film był dla Ciebie przydatny i zaoszczędziłeś dzięki niemu czas, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A jeśli chcesz mnie wesprzeć, to prowadzę również drugi kanał, gdzie zapraszam Ciebie również tam. Miłego dnia, cześć!